Cześć, tu Michał. Witam Was wszystkich na moim kanale. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować moją makietę. W komentarzach czasem się pytacie, jak duża jest moja makieta. Otóż yy, zmierzyłem ją, ma w tej chwili osiem i pół metra długości, czyli tory mają długość osiem i pół metra. W najwęższym miejscu w tej chwili, nie licząc tego fragmentu, bo to jest zdejmowane, w najmniejszym, yy, najwęższym miejscu ma pięćdziesiąt pięć centymetrów, w najszerszym sto, sto centymetrów w tym miejscu, osiemdziesiąt, a tu szerokość jest dziewięćdziesiąt centymetrów. Tutaj zrobiłem przejście, ten panel jest zdejmowany, żeby można było swobodnie sobie wejść na makietę. Tu jak widzicie jest jeszcze teren do robienia, ale co najważniejsze jest wyprowadzony tor. Na razie jest donikąd, ale będzie jeszcze to rozbudowywane, więc na razie nic więcej nie będę mówił. Ale już są plany, już są plany. No ta część makiety to jest e, zrobiona przeze mnie jako pierwsza, ona jest do poprawki jeszcze. Tak samo delikatnie tu będzie poprawiana ta część makiety, w szczególności ta, gdzie jest ta woda. To nie podoba mi się. Idziemy dalej. Parowozownia. Też jest jeszcze do dokończenia. Tu na przykład jest teren do wykonania. No ale na pewno tutaj w koło parowozowni też jest jeszcze dużo do robienia. Oczywiście czasu brak, ale jeszcze znajdzie się czas na to. Kozły oporowe, zapraszam na mój, na jeden z moich filmów, jak to wykonałem. Tak samo drzewa, różne krzewy, zieleń na makiecie. Troszkę Wam pokażę z bliska, na tyle ile mogę, jak to wygląda.
I tutaj już dochodzimy do rzeki, która będzie przedłużana. Tutaj będzie przedłużana rzeka. Tu jest już nowy teren. Właśnie robię dla Was film. No tylko powoli się robi, bo to wszystko musi oczywiście wyschnąć. A schnie trochę długo, bo nie jest tu za ciepło w tym pokoju. Pokoju hobby, więc muszę to rozłożyć długim, na dłuższy czas. No tu to wzgórze widzieliście, tak samo te, tak jak wykonywałem te skałki. No, jedzie pociąg, to może nakręcę, jak on tutaj się zbliża. Także tu jest teren do zrobienia. Też nie będę zdradzał, co tu będzie, chociaż już powoli możecie się domyślać, że te domki będą tu stały, ale nic więcej nie zdradzę. Także to chyba na tyle. Jeszcze dużo pracy przede mną, mało czasu, ale postaram się chociaż jeden raz w miesiącu czy dwa razy wrzucać jakieś film, filmy z postępu. Bo obiecać nie mogę, że to będzie częściej, a jak będzie częściej, to też będę się z tego cieszył. Także w tym filmie to na tyle. Trzymajcie się. Hej.